Stanisław z ósmej edycji Rolnik szuka żony znów się otworzył na Instagramie. W odpowiedziach na komentarze pisze o swoim stosunku do programu. Stanisław jest chyba jednym z najbardziej tajemniczych uczestników ósmej edycji Rolnik szuka żony. Choć show zbliża się coraz bardziej do finału, ciągle nie wiemy nawet, do której z kandydatek jest mu najbliżej. Jego postawa pokazywana w show budzi wiele komentarzy, często mało pochlebnych. Tymczasem zupełnie inne oblicze Stanisława możemy zobaczyć w mediach społecznościowych. Widzowie już zauważyli, że jest tu dużo bardziej wylewny. W odpowiedziach na komentarze na Instagramie opisał nieco swój stosunek do udziału w show. Zobaczcie. Stanisław o udziale w Rolnik szuka żony. W ostatnim wpisie widzimy Stanisława, jak siedzi wpatrzony w góry, a we wpisie myśli o planach na dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rok. Stasiułek już siedzi i myśli o planach na dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Od przedszkola do Opola, rolnik tańczy na lodzie czy miliarderzy, przy tej inflacji pewnie niedługo tak to nazwą. Opcji jest wiele, odwrócona twarz. Pod postem Stanisława wywiązała się dyskusja, która pozwala chyba widzom Rolnik szuka żony poznać go lepiej i z zupełnie innej strony. Tu widzimy rolnika wyluzowanego, z dystansem do siebie i poczuciem humoru. Jedna z obserwujących zapytała go o złośliwe komentarze, które pojawiają się pod jego adresem. Po kolejnych odcinkach uczestnik spotkał się ze sporą krytyką, a nawet hejtem. Dostaje mu się, że jest nudziarzem i niezbyt interesuje się swoimi kandydatkami. Komentująca ma nadzieję, że Stanisław nie bierze pan sobie do serca wszystkich złośliwości pod swoim adresem. Z odcinka na odcinek coraz bardziej widzę, jakim jest pan dobrym człowiekiem i jestem coraz bardziej pełna szacunku, że tak można to przeprowadzić w T V, pozostać sobą, nie pokazać siebie za dużo, ale pokazać dość, żeby zyskać szacunek i sympatię. To, co inni nazywają różnie, ja nazywam chronieniem siebie przed oczami takiej gawiedzi, która nie może widać znieść, że nie ma rozrywki z cudzych uczuć. Ogromnie mi się podoba, że stara się pan, żeby każdej kandydatce było u pana dobrze i nie chce pan nikogo zranić. I może niektórzy nie są w stanie tego dostrzec, ale widzę mega poczucie humoru, emotikon uśmiech. Mam nadzieję, że życie osobiste się panu układa szczęśliwie. Pozdrowienia od kotka głowa kota, napisała. A Stanisław odpowiedział, zdradzając swoje podejście do udziału w Rolnik szuka żony.
Lepiej bym tego nie ujął emotikon uśmiech. Paradoksalnie, te złośliwości mogą wzmacniać, jeśli ma się do tego odpowiednie podejście. Nie jestem tam od robienia show. Jestem rolnikiem, nie aktorem. Pozdro dla kota. Inna z obserwujących pisze. Spać nie mogę po nocach, czy z tobą Stanisław jest coś nie halo, tak to odczułem w T V, pisownia oryk. A Stanisław odpowiada. Wierz mi, że nigdy nie miałem się lepiej. Mam nadzieję, że od dziś będziesz spala lepiej. Nic dziwnego, że pod wpisem pojawiają się komentarze. Tutaj pan bardziej wylewny niż w programie emotikon uśmiech z przymrużeniem oka. Stanisław pokazuje też, że ma poczucie humoru. Gdy jedna z obserwujących na jego pytanie o show dla siebie proponuje, może Korona Królów z księcioniem Stanisławem, odpowiada. Była abdykacja. Masz nieaktualne info twarz z uśmieszkiem. Co myślicie o Stanisławie? Jaki jest naprawdę? Znajdzie miłość w programie.